Witam wszystkich Państwa na uroczystości z okazji dwudziestolecia istnienia Społecznego Liceum Ogólnokształcącego w Żarach.
20 lat to taka wesoła rocznica, bo jeszcze wszyscy absolwenci i ich nauczyciele są młodzi, pełni sił twórczych, kreatywni. To jest tak, że za krótko, żeby było długo, a za długo, żeby powiedzieć krótko. A teraz proszę pana dyrektora Wiktora Polakowskiego o otwarcie uroczystości.
Dzisiejsza uroczystość jest poświęcona dwudziestoleciu naszej szkoły, szkoły, dla której niewielu dawało szansę na sukcesy, a może przede wszystkim szansę nie dostawaliśmy na przetrwanie. Jednak udało się nam, a do tego liceum dało początek jeszcze dwóm innym szkołom, mianowicie Społecznemu Gimnazjum i Społecznej Szkole Podstawowej, która w tym roku będzie obchodzić swój, również wspólnie z nami, obchodzi swój jubileusz dziesięciolecia. Dziś jednak już wiemy, że sukces nie jest dany raz na zawsze, że nie każdy uczeń zostanie olimpijczykiem, że nie każdy nauczyciel też jest w stanie wychować olimpijczyka. Też wiem, że nie każdy o szkole myśli od rana do wieczora. Ale najważniejszym faktem jest to, że wszyscy, i uczniowie, i nauczyciele wspólnie pracują i osiągają zamierzony cel.
20 lat to również okres niekwestionowanej pracy i zaangażowania dyrektora. Mało jest takich szkół, mało takich uroczystości, gdzie w trakcie jubileuszu możemy powiedzieć o zaangażowaniu jednej osoby. Tutaj to ma miejsce. No, dyrektor Polakowski od początku kieruje tą szkołą, to dyrektor Polakowski stara się prowadzić te szkoły na te obszary, które potem są powodem dumy was, uczniów, absolwentów, was, nauczycieli i całego środowiska. I pozwólcie, że w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu dyrektorowi i w dowód uznania jego zasług chciałbym ufundować panu dyrektorowi nagrodę kuratora oświaty. Chciałbym w dowód uznania zasług dla całego grona pedagogicznego, w dowód podziękowania za wasze zaangażowanie przyznać również nagrodę kuratora pani Beacie Buckiej, nauczycielowi Społecznego Liceum Ogólnokształcącego w Żarach.
Pozwólcie, że jednocześnie symbolicznie ten monitor kwiatów złożę na ręce pani Beaty jako podziękowanie dla całego środowiska pedagogów.
Tak się składa, że byłem praktycznie przy narodzinach tej szkoły. Inne wydarzenia przyćmiły, może tamto, może nie wszystko pamiętam, ale jestem pod wrażeniem tego, co udało się Państwu przez te 20 lat dokonać. W liczbach, bo tylko one są prawdziwe, to 1000 absolwentów świetnie wykształconych, którzy pracują, część jeszcze studiuje i którzy pomnażają dorobek całego polskiego społeczeństwa. To ogromna i ważna sprawa.
Drogi kolego Witoldzie Polakowski, koleżanki, koledzy nauczyciele, jesteście pionierami niepublicznej oświaty na terenie naszego powiatu. Dzięki waszemu zaangażowaniu, ciężkiej pracy osiągnęliście szczyty. I jednocześnie udowodniliście, że warto inwestować w niepubliczną edukację. I jeszcze najważniejsza sprawa. Przetarliście drogi innym. Pokazaliście innym, jak to robić. Tu z tego miejsca, a do tej pory nie miałam takiej okazji, panie dyrektorze, jako były dyrektor szkoły niepublicznej, chciałabym panu serdecznie podziękować.
W imieniu burmistrza chcę przekazać na pana ręce wiązankę kwiatów, list, no i również jakiś tam prezencik. Byłem obecny na 10. rocznicy. Wręczałem prezencik 17-calowy monitor komputerowy, a dzisiaj chcę wręczyć 42-calowy. Nie wiem, co będzie za 10 lat.
I myślę, że potrzebne jest ciągle to doświadczenie tego szczęścia, żeby ono towarzyszyło dyrekcji, nauczycielom i całej szkole wraz z uczniami i również rodzicami. I tego właściwie Wam życzę z całego serca i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego na te dalsze 20 lat. Szczęść Boże!
Co roku w rankingach ogólnopolskich Społeczne Liceum Ogólnokształcące w Żarach znajduje się na najwyższych miejscach, a absolwenci dostają się na renomowane i prestiżowe uczelnie i kierunki w kraju oraz za granicą. Szanowny Panie Dyrektorze, drogi Witku, w imieniu Stowarzyszenia Krajowe Forum Oświaty Niepublicznej, którego członkiem są szkoły, pragnę złożyć gratulacje oraz życzenia dalszych nie 20, a 120 lat istnienia. Wszystkiego najlepszego.
Prosimy przyjąć życzenia dalszych sukcesów i satysfakcji we wszystkich dokonaniach zawodowych, a także pomyślności w życiu osobistym. Te życzenia składają dyrektorzy żarskich gimnazjów i żarskich szkół podstawowych i mama Konrada Brzezińskiego.
Szanowni Państwo, drogi Panie Dyrektorze, w imieniu społeczności akademickiej Łużyckiej Wyższej Szkoły Humanistycznej w Żarach pragnę złożyć najserdeczniejsze gratulacje. Życzę Panu Dyrektorowi, gronu pedagogicznemu dalszych tak wspaniałych absolwentów i żeby sława tego liceum ogarnęła cały świat.
Udowodniliście na naszym rynku żarskim oświatowym, że jesteście szkołą naprawdę dobrą, o czym świadczą sukcesy, jakie odnosicie. A dla nas, dyrektorów szkół ponadgimnazjalnych, w sensie pozytywnym wyciągnęliście poprzeczkę bardzo, bardzo wysoko. I dla nas jest to bardzo dobre, jest to plus, że mamy do kogo równać. Dzięki, kolego dyrektorze, za konkurencję, którąśmy przyjęli i dalszych sukcesów na 20 następnych lat.
Każdy nasz drobny sukces, każdy dobry wynik na maturze, każda wygrana olimpiada czy konkurs przyczyniła się do tego, czym jest dzisiaj Społeczne Liceum Ogólnokształcące. Także w imieniu własnym, mam nadzieję, że w imieniu wszystkich absolwentów i wszystkich osób związanych z tą szkołą, chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu, panie dyrektorze, nie tylko za to, że mieliśmy się gdzie uczyć i mieliśmy się uczyć w najlepszych możliwych warunkach, ale także, że był zawsze ktoś, kto mógł nas zmotywować do działania, czasem ostrzejszym słowem, czasem zdecydowaną reakcją, ale zawsze był ktoś, o kim wiedzieliśmy, że będzie czuwał, żeby nasz wynik był jak najlepszy. Dziękuję wszystkim nauczycielom za ich zaangażowanie, za ich pracę, za to, że lekcja nie kończyła się 45 minut od pierwszego dzwonka, tylko że zawsze dla tych, którzy chcieli, potrafili poświęcić swój własny czas, potrafili poświęcić czas także dla tych, którzy wymagali od szkoły coś więcej niż tylko to, co przewiduje program nauczania. I dziękuję wszystkim kolegom, koleżankom, z którymi miałem przyjemność chodzić do tej szkoły, do gimnazjum, do liceum, za to, że mogłem przeżyć tak wspaniałe lata w murach tej szkoły. Dziękuję bardzo.
Lato, lato, daj ze słońcem się umówić. Przybądź szybko, bo ta szkoła mnie zanudzi.
Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. A mnie zabawiaj smutnie, uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważne jest chwila i święty dnia, które czekamy. Przyglądam się światu. Nieraz rany zabolał łeb i mówili: zmiana klimatu. Czasem zdarzył się wielki hał, a to wtedy na początek wiatru. Czasem podróż nie się szczęście chciałem kroki po wiatru.
I wywiadów pełne gazety, za oknami kolejny świt i w sypialni dzieci oddechy. Główne lecą drogą do gwiazd, wszystkie gwiazdki już nie odniewa, ale przecież za jakiś czas to mógłby zaśpiewać.